Some people live for the fortune. Niektórzy żyją dla pieniędzy. Some people live just for the fame. Albo dla sławy. Some people live for the power, yeah. Albo dla władzy. Some people live just to play the game. Pa, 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 pa. <laughs> Albo niektórzy żyją po prostu, żeby dobrze się bawić. Nie śpiewam tego tak świetnie, oczywiście jak Alicia Keys. <laughs> Ale słowa są dobre. I wiecie co? Myślę, że w Bogu te wszystkie rzeczy mamy w życiu z Bogiem. Mamy i pieniądze, fortunę, <laughs> i sławę, i władzę, i dobrą zabawę. <laughs> Jezus powiedział, że pomnoży to, co żeśmy zostawili w życiu dla Niego, dla Jezusa. I będziemy mieć stokroć więcej jeszcze w tym życiu, choć wśród prześladowań, a w przyszłym jeszcze więcej tej obfitości. Więc wiecie, nie wszystko musi, musi przyjść do nas już teraz. Tylko oczywiście pytanie, jak to osiągnąć. No więc y, kluczem jest oczywiście łaska i wiara w Jezusa Chrystusa. Ech, bo przez wiarę e, dziedziczymy obietnicę, e, nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. Boży to dar, jest napisane. E, no właśnie, z perspektywy Nowego Przymierza to, co chcę dzisiaj powiedzieć, wydaje się szokujące, dlatego że Bóg mówi w Księdze Kapłańskiej, że nie postępujcie według zwyczajów ziemi Egiptu, z której was wyprowadziłem, ani według ustaw ziemi Kanaan. Też nie czyńcie, ale postępujcie według moich praw, według moich ustaw, abyście według nich postępowali. <laughs> Takie trochę masło maślane. Wypełniajcie, przestrzegajcie. Ja jestem Jahwe, wasz Bóg, bo jeśli ktoś wypełnia moje prawa, to przez nie będzie żył. Ja jestem Jahwe. No i co? Jak to? Jeśli człowiek je wypełnia, przez nie będzie żył? Jest taki jeden człowiek, który przez wiarę wypełnił właśnie te wszystkie prawa i dzięki niemu możemy żyć właśnie. <laughs> I to w proroczy sposób, w to wierzę, Bóg zaznaczył, biorąc te słowa jakby w klamrę: ja jestem Jahwe, wasz Bóg. Więc jeżeli wierzysz w Jezusa, jeżeli wierzysz, że On jest Bogiem, wszystko opiera się na tej szpilce, na tym patyczku, na tym jednym drzewie w kształcie krzyża. W nim możemy wypełniać prawo, naprawdę.